Znasz ten dylemat? Albo cisnę i tracę siebie, albo zostaję w wygodzie i stoję w miejscu. Często myślimy, że żeby wejść w nowe, trzeba pożegnać to, co kochamy. Spokój, czas dla bliskich, małe codzienne przyjemności. I to nas blokuje. A co jeśli ci powiem, że nie musisz z tego rezygnować? Możesz zabrać ze sobą to, co dobre, i iść po cel najpiękniejszą drogą. Piękna droga to ćwiczenie, które łączy wizję, ciało i działanie. Zamiast odkładać wartości na półkę, ubierasz je na siebie i ruszasz. Jak to działa? Najpierw nazywasz intencję. Prosto, jednym zdaniem. Potem patrzysz na siebie tak, jakby cel już był faktem. Jak wyglądasz, jak się poruszasz, co czujesz w ciele. I teraz najważniejsze. Po drodze zbierasz to, czego potrzebujesz. Odwagę, spokój, radość, zaufanie, dyscyplinę. Na końcu stajesz w wersji ja z osiągniętym celem i słuchasz wskazówek. To zwykle nie jest jakaś rewolucja, tylko najbliższy mały krok, coś, co możesz zrobić w ciągu 24-48 godzin. Dostajesz też uczciwą odpowiedź, co może być trudne i jak sobie z tym poradzić oraz z czego świadomie rezygnujesz, by zrobić miejsce na nowe. Efekt? Klarowność w głowie, lekkość w ciele i prosty plan na 7 dni. Zamiast muszę się bardziej starać, pojawia się wiem, co zrobić teraz. Na moich najbliższych warsztatach poprowadzę Cię przez piękną drogę. <laughs> Głęboko i bezpiecznie, krok po kroku. Wyjdziesz z konkretem nazwanym celem, listą Twoich osobistych wartości na tą drogę. A przede wszystkim z poczuciem, że możesz iść po swoje bez porzucania tego, co kochasz. Jeśli czujesz, że to może być dla Ciebie, dołącz. Jeśli masz pytania, napisz. Jestem tu dla Ciebie. I pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Możliwe, że do zobaczenia.